Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na Primarkowy haul. Strasznie podoba mi się to określenie, które ktoś mi napisał pod poprzednim filmem, Primani. Taki tani Armani. Strasznie mi się to podobało, także dzisiaj haul z Primaniego. No i z innych sklepów, w których zrobiłam zakupy, kiedy byłam w Anglii. To jest cała ta torba, także będę po, po kolei wyciągać i pokazywać Wam, co kupiłam. Niestety moja siostra nie miała takiego szczęścia jak ja, nie znalazła aż tylu fajnych rzeczy, także dla niej wyjazd zakupowo nie był udany. No i jeżeli chodzi w ogóle o wyjazdy do Anglii, ja Wam zrobię osobny film o tym tanim lataniu, bo mnie o to prosiliście. To jest dobry bardzo pomysł. Opowiem Wam też trochę o szukaniu hotelu, ogólnie o różnych opcjach, jak się poruszać um, właśnie na przykład w Londynie, ale też w innych miastach, jak można kupić tani lot, w jaki sposób, jak zapłacić. Nie wiem, no napiszcie, jakie rzeczy Was interesują dotyczące tanich lotów, bo nie wiem za bardzo, mm, z jakimi problemami się zmagacie, jeżeli o to chodzi. Także to będzie fajny film, bo teraz zbliżają się wakacje i y, może Wam to trochę pomoże. Y, Także jeżeli chodzi o Londyn, to ja do Londynu sobie od czasu do czasu jeżdżę. Jak mówiłam, bilet kosztował sto pięćdziesiąt złotych, więc tyle co do Gdańska i z powrotem. Y, Więc jeżdżę zakupowo, y, przynajmniej raz w roku. Y, Jeżdżę do odwiedzić przyjaciół, więc tak trochę, trochę towarzysko, trochę zakupowo. Jeżeli chodzi o zwiedzanie, no to już, już swoje zwiedziłam. No, niedługo będzie też relacja na blogu, jeżeli chodzi o zdjęcia same, także za jakiś czas to wrzucę, ale muszę się jeszcze trochę ogarnąć. Najpierw zakupy. Najpierw zacznę może od walizki. Pokazywałam Wam ją na Facebooku. Walizka kosztowała dwadzieścia pięć funtów. Aha, jeszcze jeżeli chodzi o funt, to przeliczamy przez pięć złotych, także możecie sobie mnożyć, ile wszystko <laughs> wyszło na złotówki. dwadzieścia pięć funtów za walizkę. No nie było to najtaniej, ale zależało mi na walizce, która mi wejdzie w ba- jako bagaż podręczny do samolotu, którą mogę zabrać ze sobą. Um, więc ta walizka spełnia te wymogi. Waży dwa kilo, więc tutaj osiem kilo mogę jeszcze dołożyć, więc to jest całkiem sporo. Nie jest niestety najlepszej jakości, bo tutaj już jeden ćwik mi odpadł. Tutaj już jakieś się powyginały, bo walizka przeszła normalnie, mm, no, prześwietlenie, więc tam, tam się to oderwało. Nie jest jakiejś super jakości, więc nie jestem z niej strasznie zadowolona. Z drugiej strony nie była aż tak droga, więc e, na pewno mi będzie służyć. Ja postanowiłam, że jak będę gdzieś wyjeżdżać na weekend, na jakieś, na jakieś wypady takie jedno, dwudniowe, to zabieram już teraz walizkę, nie ciągam się z tymi torbami, bo jak widzieliście ostatnio u Ewy, w, jak pojechaliśmy, pojechałyśmy z Oleską do Wrocławia, to po prostu ja jak zwykle załadowana torbami, Oleska sobie elegancko z walizką. Więc stwierdziłam, koniec, ja też muszę mieć walizkę. A w ogóle w Stanach ludzie często na zakupy chodzą z walizkami, żeby nie dźwigać, co moim zdaniem wygląda bardziej elegancko, no i rzeczywiście nie trzeba być takim obładowanym, więc walizka to coś, co mi się na pewno przyda. Także jestem ogólnie z niej zadowolona i um, jak mi się zniszczy, to kupię sobie po prostu jakąś lepszą.
Dobra, no to przechodzimy do Primarka i innych sklepów. Tutaj wyciągam z mojej torby coś, co dostałyśmy od Bugi. To jest, Bugi kupiła to w New Looku. To są takie sówki do kąpieli i tu z tyłu mają konfetti. Także dziękuję Ci jeszcze raz, Bugi, po prostu zrobiłaś mi, mi i, i dziewczynom mega przyjemność. Bugi jest w ogóle przecudowna. I w ogóle spotkanie z dziewczynami było ekstra, naprawdę tak się wybawiłyśmy na Camden, że no będę to długo <laughs> wspominać. Co tu dalej mam? W Primarku za mm, funt pięćdziesiąt kupiłam takiego donata, ponieważ to, to jest największy, jaki znalazłam i chcę mieć taki wielki, wielki kok tutaj, jak największy po prostu, także to jest największy właśnie, jaki znalazłam. Jeżeli wiecie, gdzie kupić jeszcze większe, to dajcie znać, bo ja chcę mieć po prostu taki kok, drugą głowę. E, chusteczki, które kosztują funt za dwa. I ja kupiłam te, Kasia kupiła te i się podzieliłyśmy, czyli e, tak naprawdę pół funta kosztuje, e, kosztuje jedna takie, jedno takie opakowanie. Tanio i, i są całkiem niezłe. Um, o, tutaj mam coś z Lusha. Muszę Wam zrobić zbliżenie. To jest coś, co Asia mi kazała kupić, panna Joanna. To jest scrub um, do ust o zapachu, o smaku bubblegum. O smaku, bo je, jego się zlizuje. Działa to tak, że bierzemy sobie trochę... Boże, jaki zapach piękny. Bierzemy sobie trochę, mm, peelingujemy usta i zlizujemy i nakładamy balsam. Może się to niektórym wydawać obrzydliwe, ale z drugiej strony przecież na co dzień zjadamy swój naskórek, oblizujemy usta, więc nawet jak robicie skraby domowe takie z, z miodu i cukru, to, to w ten sposób się to właśnie odbywa, więc nie ma się czego brzydzić. To jest naturalny produkt i w ogóle jest, są, jest w różnych wersjach za, smakowo-zapachowych i kosztował pięć funtów, więc nie był najtańszy, ale Lush jest po prostu cudowny. Ja jeszcze kupiłam sobie bomby zapachowe. W tym momencie mam w łazience, bo, bo ją ukroję na kawałeczki. Też są fajne te bomby. E, ok, jeżeli chodzi o Primarka, to ja w ogóle wyruszyłam tam <laughs> po bieliznę. Wiem, że to głupio brzmi, ale tam naprawdę jest świetna bielizna. Bo ja e, jakiś tam, nie wiem, z dwa lata temu odkryłam brafitting i brafiterka Jola Lewicka mi dobrała stanik e, w taki sposób, że powiedziała mi, że ja powinnam mieć mały obwód pod biustem, bo nosiłam oczywiście jak wszystkie Polki siedemdziesiąt pięć B jak zwykle, bo coś około tego, a Jola mnie właśnie nauczyła, że, mm, że ja powinnam mieć sześćdziesiąt pięć, ja noszę nawet no sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt pod biustem i większą miskę niż nosiłam, żeby ten biust ładnie zebrać, więc mm, w Primarku odkryłam e, tą taką kolekcję Secret Possessions, chyba, tak, Secret Possessions, że mają właśnie taką bieliznę, gdzie znajdziecie każdy wymiar pod biustem i prawie każdą miskę. E, one są troszeczkę droższe od standardowych, bo nie kosztują tam pięć funtów za komplet, tylko na przykład pięć funtów za sam biustonosz, ale i tak to warto za pięć razy pięć, no gdzie kupimy taki dobry stanik w Polsce w tej cenie. One są naprawdę świetnej jakości i ja uważam, że są najlepsze, najlepszymi po prostu, najlepszymi biustonoszami. Także tak wam będę pokazywać, nie będę wam tu rozkładać. <laughs> Także taki różowo-czarny.
Nie wiem, czy wam czytać cenę, a nawet tutaj nie mam ceny. No nieważne, mówię, około pięciu funtów. Taki, taki kakaowo-niebieski. Um, taki bardziej sexy z, tutaj z koronkami. Tych y, biustonoszy jest trochę, ale ja mówię, ja tam pojechałam po biustonosze. Różowy z czarnym. Zwykły biały z koronką. Um, różowy, taki kremowy z białą koronką. I czy to wszystko? Nie, jeszcze jest fiolet. Jeszcze fiolet. I to już chyba będzie wszystko. Taki z koronką. Także takie biustonosze, może to dużo, ale będę mieć przynajmniej na jakiś czas zapas. E, wyciągam tutaj dalej pasek z takimi złotymi ćwiekami. Ja bardzo lubię takie ćwieki zakończone nie ostro, czyli takie... Mm, no wiecie, o co chodzi, że, że, że to nie są takie ostre ćwieki. E, jeżeli chodzi o ten pasek, to kosztował trzy funty, czyli piętnaście złotych. A jest to super jakości pasek. Takie paski w H and M kosztują pięćdziesiąt złotych. Także bardzo się cieszę, szkoda, że czarnego nie było. E, o, Batiste wyciągam, który kupiłam w Bootsie za pięć funtów, taki wielki, to jest czterysta mililitrów. Chyba? Tak, czterysta mililitrów, także dwadzieścia pięć złotych. Ym, opłaca się, ale ja już chyba nie będę przewozić z Anglii Batiste, bo on trochę waży, ym, a u nas można już dostać. Niedługo też wejdzie do polskich sklepów, nie wiem dokładnie e, kiedy, ale słyszałam, że właśnie do polskich drogerii Batiste mają wejść. Em, dobrze, o, sukieneczki dwie. Zaraz wam tylko zawieszę na wieszak, żeby to jakoś wyglądało. Pierwsza taka miętowa. Jak wiecie, to mm, pokazywałam ostatnio tą taką sukieneczkę w kwiaty, że mm, jako moją ulubioną na wiosnę, może nie mogę się dzisiaj wysłowić, to ta jest takiego samego materiału. Jak zobaczyłam właśnie sukienkę z takiego materiału, z takiej, mm, z takiej koronki, ja to nazywam niezniszczalną, bo to jest niezniszczalny materiał, to mówię, muszę taką mieć, będzie idealna na wiosnę, na lato. I ma taki brązowy paseczek, tak wygląda, z tyłu ma, tak, z tyłu ma troszkę większy dekolt. O, tak wygląda, czyli taka standardowa sukienka miętowa. Jeżeli chodzi o cenę, to kosztowała dziesięć funtów. I drugą taką samą kupiłam w, mm, w kolorze piczowym. Kurczę, jak się nazywa ten kolor? <laughs> Jakiś łososiowy. Ka- koralowy, o tak, o tak wygląda. Też z paseczkiem. Bardzo ładne sukienki. No, myślę, że będę je nosić cały czas. To są moje dwa ulubione oczywiście kolory. I wszy- wszystko teraz w sklepach właśnie tak wygląda. <clears throat> Dalej mam sukienkę, mm, którą widzieliście w outficie z Camden Town. Też kosztowała dziesięć funtów. I to jest taka Sukienka z koronką na górze. Tu zwężana. Z takiego fajnego, śliskiego materiału. To jest też taki niezniszczalny materiał, sztuczny wprawdzie, ale, ale nie gniecie się, fajnie się pierze, także tak wygląda. Mimo że ja nie lubię swoich ramion odkrywać, to w lato tego się nie da ominąć, a w tej naprawdę nieźle to wygląda. E, jeszcze sobie do niej pasek założyłam. Także to jest ta w motylki. I tutaj mam teraz koszulę. Ona kosztowała też dziesięć funtów. Jakoś nie trafiłam na super przeceny. Właśnie nie, nie są to jakieś wybitne przeceny, bo w Primarku jest różnie. To jest tak naprawdę jak traficie. E, dziesięć funtów. O, taka. I to jest taka koszula khaki. Ja uwielbiam takie koszule półprzezroczyste. Także ona naprawdę prześwituje. E, będzie fajnie wyglądała do jasnych spodni albo do jeansów zwykłych, a nawet do czarnych rurek. E, teraz na wiosnę w ogóle te khaki rzeczy są strasznie modne. Bardzo mi się to podoba. W ogóle cały taki strój khaki jest super. Myślę, że w ogóle blondynkom to pasuje bardzo. Mm, teraz taka koszula w niezidentyfikowany wzór. Mi się to kojarzy, że to jest typowo angielski wzór. Zaraz Wam zrobię zbliżenie, ale najpierw się tutaj powieszę. O, taka. Przepiękna. I ona była chyba trochę droższa, dwanaście funtów. E, ja uwielbiam takie kolory, myślę, że będzie mi dobrze właśnie w, taki, w takich błękitnych wzorach. I zrobię Wam zbliżenie na sam wzór. Moim zdaniem to jest, wydaje mi się, że to jest typowo, typowo właśnie angielski jakiś wzór. Bo ja widziałam tam takie poszewki, takie sklepy z rzeczami do domu i oni właśnie mieli poszewki, pościele właśnie w taki wzór. No nie wiem, musiałby się znawca to powiedzieć, może Radka niech się wypowie, co to jest w ogóle za, mm, co to jest w ogóle za wzór. Wydaje mi się właśnie, że to jest jakiś dla nich taki typowy. Także tak to wygląda. A ta już nie jest taka sztuczna koszula na szczęście. Będzie dobra na lato, na jakieś wieczory. Mm, pozazdrościłam jakiś czas temu Curry Witch długiej spódnicy w paski. Taką właśnie sobie kupiłam za siedem funtów. O tak wygląda spódnica. Ja lubię siebie w długich sukienkach czy spódnicach, ale tylko dopasowanych. To odkryłam, mam jedną, chyba jedyną, właśnie czarną i w niej dobrze wyglądam, bo jest, bo jest dobrze dopasowana, nie jest rozszerzana. W takich wyglądam źle. A ta jest właśnie w takie paski i bardzo mi się podoba. I już marzę, żeby założyć do niej jakieś ładne sandałki i fajny top. Koszula nocna z sześciu funtów na trzy. Tak wygląda, czyli ten sugar skull, sugar, sugar, coś tam sugar. Czaszka w każdym <laughs> razie. Tak wygląda. Jedyna promocja, jak mówię, na którą trafiłam. Ja lubię takie koszule, które są przed kolano. Więcej piżamek nie kupowałam, mimo że było ich sporo w Primarku, jak to w Primarku, że oni słyną właśnie z, głównie z tych rzeczy do spania. Nie kupowałam więcej, bo kupiłam ostatnio w Lasendzie te kilka rzeczy, już stwierdziłam, że ile, ile tego można mieć. Także to i chyba mam tu ostatnią rzecz. Już wyciągam.
Zaraz jeszcze pokażę Wam lakier do paznokci. Przedtem, przed ostatnią rzeczą, bo mi się najbardziej <laughs> podoba ta ostatnia. Lakier do paznokci mam dzisiaj na sobie. Już czwarty dzień i nic nie odpryskuję, bo u Asi sobie malowałam. U Asi właśnie odkryłam ten lakier, moja siostra też <laughs> go kupiła. To jest ten Jelly Barry M w kolorze Green Berry trzysta dwanaście. Tak wygląda i możecie go dostać w Polsce albo na Allegro, albo w sklepie chyba Minty Shop ma. Bardzo długo się trzymają żelowe, żelowe właśnie lakiery, ładnie się błyszczą. Także Wam mogę polecić te z Barry M. Ja już nie, powinnam nie kupować lakierów, bo mam ich sporo, ale ten kolor mnie po prostu uwiódł. Jest przepiękny, taki mm, żywy. To jest taki miętowy, ale żywy. No i na koniec sukienka, która pewnie się niektórym spodoba, a niektórym nie. I ona była najdroższa, bo kosztowała dwadzieścia funtów, ale mnie bardzo urzekła. Już Wam pokazuję. Bo jest jasna, więc nie każdemu się spodoba. Może się kojarzyć ze ślubem. Ale ona jest dla mnie taka rockowa, bo zobaczcie, ma kołnierzyk taki um, z ćwiekami, skórzany. Tutaj ma taką koronkę i tu ładnie wykrojona na biuście. Guziczki. Tak wygląda. Tu ma pasek z ćwiekami, a na dole ma taki tiul. Pokażę Wam w całości. O. Tak wygląda i myślę, że będzie się fajnie prezentować, jak trochę się opalę. Nie wiem jeszcze, do czego ją założę, ale tak mi się spodobała, że musiałam ją mieć. Nie wiem, jeszcze, jeszcze muszę na nią pomyśleć, ale na szczęście nie jest za krótka. Fajnie leży. Jestem troszkę jeszcze do niej za blada, ale, ale właśnie poczeka sobie na lato. Nie wiem, na jakąś specjalną okazję, może na jakąś imprezę wieczorem, jakieś fajne wyjście na kolację. Fajnie będzie wyglądała. Także taka rockowa sukienka. Dajcie mi znać, czy Wam się podoba taki styl. To jest taka rockowa księżniczka, <laughs> można powiedzieć, bo właśnie ma rockowe elementy, ale mimo wszystko jest kobieca. No także to tyle. To są całe moje zakupy z Primarka. Nie było tego jakoś oszałamiająco dużo. Bywało tak, że jechałam do, do Anglii prawie z pustą walizką i wracałam z, z taką, której nie mogłam dopiąć. Tym razem jakoś tak bardziej spokojnie. Jak widzieliście, same koszule, sukieneczki, trochę bielizny i jakieś tam takie pojedyncze rzeczy. Także nie było jakiegoś strasznego szaleństwa, ale no, nie było nic więcej. Tak jak mówię, Kasia nie kupiła, nie kupiła jakoś specjalnie więcej. Także napiszcie mi na dole pytania dotyczące tanich lotów. Co chcecie wiedzieć na temat tanich lotów? Jak rezerwować, na jakich stronach, jak płacić, no nie wiem, co Was jeszcze interesuje, jakby ile bagażu można zabrać. No nie, nie wiem, w czym Wam mogę pomóc, bo trochę, trochę już tymi tanimi liniami lota, latałam.
Mogę Wam też poradzić, jak łapać okazję na zwykłe linie lotnicze. Oczywiście najfajniej lecieć nie tanimi liniami, tylko takimi <laughs> porządnymi, bo jest fajniejsza klasa lotów, więcej bagażu możecie zabrać. Niestety bilety są droższe, ale ja czasem trafiam właśnie jakieś okazje i wtedy też można kupić dosyć tanio. Także piszcie mi na dole, co Was interesuje. No i jak Wam się podobały rzeczy. Jeżeli chodzi o Primark, to albo poproście kogoś, żeby Wam kupili, jak lecą do Anglii, czy jak są w Anglii, żeby Wam wysłali, albo możecie kupować na Allegro, bo te rzeczy są zwykle dostępne. Także to tyle. Dajcie mi znać, czy Wam się podobało. No i do zobaczenia czy jutro albo pojutrze. Pa, pa, kochani!